Policja w polskim mieście została sparaliżowana. Prawie stu funkcjonariusz zostało objętych kwarantanną. Według nieoficjalnych informacji, wśród nich znajduje się także komendant i jego dwóch zastępców. Do tej niecodziennej sytuacji doszło w jednym z polskich miast. Wiadomość o kwarantannie przekazał Maciej Stęplewski z biura prasowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku. W jednym z polskich miast policja spotkała się z wyjątkową sytuacją. Prawie stu funkcjonariuszy poddano kwarantannie. Według nieoficjalnych informacji, wśród nich znajduje się również komendant i jego dwóch zastępców. Przekierowano już policjantów z innych jednostek, aby zastąpili odizolowanych stróży prawa. Wiadomość tą przekazał dla P A P Maciej Stęplewski z biura prasowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku. Policja w Pruszczu Gdańskim została sparaliżowana. Do tej pory prawie stu policjantów nie jest w stanie wykonywać swoich obowiązków z powodu nałożonej na nich kwarantanny. Wśród nich znaleźć miał się także komendant i jego dwóch zastępców, ale oficjalnie jeszcze nie potwierdzono tych informacji. Polska policja podjęła już odpowiednie kroki w obliczu tej sytuacji kryzysowej. Odizolowanych funkcjonariuszy zastąpili policjanci z innych jednostek. O wszystkim poinformowała P A P, która otrzymała wiadomość od członka biura prasowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku, Macieja Stęplewskiego. Policja w Pruszczu Gdańskim objęta kwarantanną. Policja w Pruszczu Gdańskim musiała podjąć specjalne kroki, aby zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom. Kwarantannie poddano siedemdziesiąt pięć funkcjonariuszy, wśród których znajdować się mogą komendant oraz jego dwóch zastępców.
Jeden z policjantów zaraził się wirusem SARS CoV dwa od członka swojej rodziny. Następnie odizolowano prawie stu stróży prawa, którzy mieli z nim kontakt. Tymczasowo policja zdecydowała, że objętych kwarantanną funkcjonariuszy zastąpią policjanci z innych jednostek województwa pomorskiego. Na całym Pomorzu potwierdzono obecność wirusa u ośmiu osób. Obecnie jedenaście osób poddano hospitalizacji, natomiast kwarantanna domowa dotyczy sześćset siedemdziesiąt jeden mieszkańców. O sytuacji, w jakiej znalazła się policja w Pruszczu Gdańskim, poinformował Maciej Stęplewski. Policjant, który miał pozytywny wynik testu, zaraził się prawdopodobnie od członka najbliższej rodziny, podała P A P. Dzisiaj grzeje, jeden. Powiększyła się liczba zakażonych. Ministerstwo Zdrowia przekazało wiadomość z samego rana dwa. Biedronka i Lidl dadzą premię pracującym podczas kwarantanny. Kwota wprawia w osłupienie, ryzykowalibyście? Chociaż policja w Pruszczu Gdańskim znalazła się w wyjątkowej sytuacji kryzysowej, szybko poradzono sobie z trudnościami. Funkcjonariusze, którzy mogli się zarazić koronawirusem, zostali odizolowani, a wsparcia udzielili policjanci z innych jednostek województwa pomorskiego. Najlepsze newsy dnia, źródło, Gazeta Prawna. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.